Grzegorz Krychowiak zakończył karierę w reprezentacji Polski. To jest znakomita informacja, by nagrać vloga prosto z Majorki po meczu gospodarzy z Barceloną w siódmej kolejce Primera División. Ta informacja o finito defensywnego pomocnika jest smutna z trzech powodów. Po pierwsze, że tej decyzji suwerennie za niego nie podjął żaden z wcześniejszych selekcjonerów reprezentacji Polski. Po drugie, że Grzegorz wykorzystał dwa ostatnie mecze z Wyspami Owczymi, a także Albanią tylko po to, by wykręcić liczbę 100 meczów w reprezentacji i stać się postacią symboliczną. No i po trzecie wreszcie, że w ostatnich latach polska piłka nie wyprodukowała żadnego defensywnego pomocnika, który brutalnie mógłby Krychowiaka odstawić na boczny tor i skończyć tę dyskusję, czy Krycha się jeszcze nadaje, czy już nie. Zapraszam na Świat według Świętego. To będzie vlog słodko-gorzki, bo mam olbrzymi sentyment do Grzegorza Krychowiaka, a z drugiej strony świadomość, że ostatnie lata w jego wykonaniu w reprezentacji Polski wyglądały momentami karykaturalnie i że Grzegorz, który przyzwyczaił do takiego wybitnego standardu z eliminacji Euro 2016, a później z samego turnieju, gdzie był potworem, głęboko nas rozczarował. Jako zawodnik, który w ostatnich latach nie robił postępów piłkarskich i jeżeli rozgrywał dobre mecze w reprezentacji, to były to tylko epizody, jak przeciwko Anglii za Sousy na Stadionie Narodowym. Był taki mecz bodaj z Albanią, kiedy Robert Lewandowski de facto strzelił gola Grzegorzem Krychowiakiem za kadencji Sousy w Warszawie, kiedy napisałem po przerwie, że boję się, kiedy Grzegorz Krychowiak ma piłkę, bo był dla mnie uosobieniem w ostatnich latach niestety tych złych elementów, tego strachu, tej najgorszej wersji polskiego piłkarza, którego oglądać bym po prostu w kadrze nie chciał. Tym bardziej, że Krychowiak należy do grupy zawodników, od których naturalnie wymagaliśmy więcej. Kilka faktów jeszcze na początku. Po kadencji Adama Nawałki Krychowiak rozegrał 21 meczów z 24 za kadencji Jerzego Brzęczka, 11 z 15 za kadencji Sousy i 11 z 12 za Michniewicza. Fakty są takie, że żaden z selekcjonerów, których wymieniłem, nie widział reprezentacji bez Grzegorza. Oczywiście kwestie minut na boisku to już jest sprawa drugorzędna, ale w miażdżącej większości spotkań za kadencji różnych selekcjonerów Krychowiak grał od pierwszej minuty. I żaden z tych trenerów nie był głupi. Po prostu wystawiał go, bo rozglądał się dookoła i nawet jeżeli chciał alternatywnie kogoś wstawić za Grzegorza Krychowiaka, to szybko, brutalnie zderzał się z rzeczywistością. Więc mówiąc bardzo brutalnie, to nie jest wina Krychowiaka, że on w tej reprezentacji w ostatnich latach występował regularnie. Tuż przed mundialem w 2022 roku Adam Nawałka udzielił wywiadu WP Sportowym Faktom i powiedział tak: Grzegorz Krychowiak powinien grać od pierwszej minuty w meczach mundialowych, bo to jest w tym momencie nasz najlepszy defensywny pomocnik. Ja wiem, że olbrzymia nostalgia u Adama Nawałki względem Krychowiaka jest czymś naturalnym. Ja wiem, że on nie wyobrażał sobie, żeby po mundialu w 2018 roku dokonywać rewolucji kadrowej, którą zasugerował mu Zbigniew Boniek i że to jest naturalne, że trener rozkochuje się w piłkarzach, którzy dadzą mu sukces, może nawet największy sukces w karierze. Ale jednak ta ułomność polskiej piłki polega na tym, że jesienią roku 2022 bardzo kompetentni ludzie wciąż uważali, że najlepszym polskim defensywnym pomocnikiem jest Grzegorz Krychowiak, a kiedy w jego miejsce na przykład miał wejść Krystian Bielik, to wszystkich głęboko rozczarował, bo by być sprawiedliwym, pamiętając o kontuzjach Bielika, to jednak w jego wieku Krychowiak był najlepszym defensywnym pomocnikiem LaLiga albo jednym z najlepszych, czołowym graczem Europy na swojej pozycji i bohaterem Euro 2016. I nie przesadzam, bo wystarczy sobie prześledzić, jakie media, jakie instytucje wybierały go do jedenastek sezonów Primera División, jedenastki najlepszych graczy Ligi Europy 2014-2015, no i jedenastki turnieju we Francji w roku 2016. Dzisiaj, kiedy mówimy o piłkarzu, który ma zastąpić potencjalnie Krychowiaka w tej sztafecie pokoleń w naszej reprezentacji, to mówimy sobie tak. Chcielibyśmy, żeby on był co najmniej tak dobry jak Krycha w eliminacjach Euro 2016 i na samym turnieju i żeby, broń Boże, nie był wersją tego schyłkowego Krychowiaka. Więc najlepsza wersja Polaka jest pewnym punktem odniesienia, bo chyba się wszyscy zgodzimy, że byliśmy dumni z tego, w jaki sposób Grzegorz radził sobie w Europie i w koszulce reprezentacji Polski. A ja muszę powiedzieć, że mecz, który oglądałem na żywo na Stade de France przeciwko Niemcom na Mistrzostwach Europy, moim zdaniem zdecydowanie lepszy w wykonaniu Polaków, aniżeli to epickie spotkanie wygrane 2-0 na Stadionie Narodowym z Mistrzami Świata, to był najdoskonalszy w każdym calu występ Krychowiaka w biało-czerwonej koszulce. On wtedy otarł się o ideał. Muszę wziąć w obronę Krychowiaka też z jednego powodu. Zastanawiałem się, kto jest najlepszym defensywnym pomocnikiem reprezentacji Polski za mojego życia. No i pomyślałem sobie, dobra, Radosław Kałużny, kapitalne występy w eliminacjach Mistrzostw Świata 2002, świetna skuteczność, hat-trick z Białorusią, wspaniałe mecze przeciwko Ukrainie, także doskonały występ przeciwko Norwegii, dający de facto awans na mundial w Korei i Japonii, ale później było głębokie rozczarowanie na samych Mistrzostwach Świata. Kałużny trenował przy wysokiej wilgotności, w takim dresie, który bardziej pasuje do treningów zimowych, żeby zrzucić kilogramy przed Mistrzostwami Świata.
A na samym turnieju miał wypadek na basenie, kiedy bodaj uderzył głową w ścianę basenu i wyglądał jak pięściarz po ciężkim KO. I na samych Mistrzostwach Świata był tylko cieniem samego siebie. Krychowiak w odróżnieniu od Kałużnego wspaniale grał w eliminacjach Mistrzostw Europy, a później doskonale sobie radził na turnieju, więc był piłkarzem wyprzedzającym Kałużnego. Poza tym stał się czołową postacią drużyny, która wówczas występowała w najlepszej lidze na świecie. Tak, bo to był czas, kiedy LaLiga była bezkonkurencyjna. Przypominam, że LaLiga miała swoje wewnętrzne finały Ligi Mistrzów 2014-2016. Sevilla dokonała pewnego monopolu, jeżeli chodzi o zdobywanie Ligi Europy, więc mówiliśmy o szczycie, o prime LaLiga. I w tym prime Polak radził sobie wybitnie, był nazywany w Hiszpanii La Máquina, był postacią symboliczną dla drużyny Unaia Emery'ego. Tomasz Hajto w swojej biografii zadał takie pytanie, jego zdaniem retoryczne. Czy Grzegorz Krychowiak, Arkadiusz Milik i Piotr Zieliński osiągnęli więcej niż my? Czyli my, piłkarze z tego wcześniejszego pokolenia, które dało Polsce awans na Mistrzostwa Świata po 16-letniej przerwie. I oczywiście ja mogę powiedzieć, będąc adwokatem Krychowiaka, że tak, zdecydowanie więcej on osiągnął niż wielu zawodników, którzy w tamtym czasie występowali w reprezentacji i byli też moimi idolami. Z prostego powodu, bo porównując sobie na przykład gry Schalke 04 Gelsenkirchen w europejskich pucharach, w Pucharze UEFA i w Lidze Mistrzów, a to jest dobre miejsce do nagrania tego odcinka, bo przypominam, że Schalke w grupie zajęło ostatnie miejsce i między innymi kompromitowało się z Majorką, widzimy olbrzymią różnicę. Krychowiak w prime był gigantem. Swoją drogą, zobaczcie sobie bramkę Samuela Eto'o, znajdziecie na YouTubie, z meczu Schalke-Majorka. Uważam, że jest to kwintesencja wybitnego kontrataku, który przeprowadziła wtedy drużyna Majorki z Alberto Luque i Samuelem Eto'o w ataku. Krychowiak dla nas w latach 2014-2016 był kimś w rodzaju niesamowitej niespodzianki. Był piłkarzem, który przez swoje emploi, jak mówi się we Francji, zainteresowania, sposób bycia, profesjonalizm, nawet takie nieinteresowanie się piłką sensu stricto, jawił się jako ktoś z innej planety. Ja pamiętam, jak w końcówce 2014 roku wybrałem się do Mrzeżyna, by zrobić rozmowę z rodzicami Grzegorza Krychowiaka i jego mama powiedziała mi coś takiego. Ja drżałam, ja płakałam, kiedy on jako nastolatek wyjeżdżał do Francji, bo nie mieliśmy takich punktów odniesienia. Nie mieliśmy we wcześniejszym pokoleniu młodych graczy, którzy zrobiliby taki krok. I szczerze mówiąc, Szczęsny i Krychowiak, a później Zieliński są takimi zawodnikami wyjątkowymi, takimi pierwszymi, którzy wyjechali za granicę, którzy tam się uczyli, którzy tam instalowali się w nowej kulturze, w nowym języku, pośród zupełnie innych ludzi i nie przepadli. Po prostu to wytrzymali. Krychowiak taki był, Szczęsny tym bardziej, nie mówiąc o Zielińskim. Swoją drogą przygotowuje taki gruby reportaż z Alberto Bertolotto, a więc włoskim dziennikarzem piszącym do Przeglądu Sportowego o karierze Piotra Zielińskiego od podstaw, od Udinese, od Primavery. To będzie bardziej taki reportaż Socjologiczno-piłkarski niż stricte piłkarski. Ta kariera Krychowiaka we Francji nie była łatwa, bo on musiał pokonywać pewne trudności i naturalne ograniczenia natury technicznej. I te wypożyczenia do Reims, później do FC Nantes, powrót do Stade Reims, to było takie świetne przygotowanie do transferu zagranicznego, ale z drugiej strony udowodnienie, że siła ducha, profesjonalizm, przygotowanie fizyczne i parcie na sukces u Grzegorza są bardzo duże. Wielu z Was pewnie interesuje się wątkiem Paris Saint-Germain, bo to jest pierwsze wielkie rozczarowanie w karierze Grzegorza Krychowiaka i coś, co boli również nas, bo chcieliśmy po Euro 2016 widzieć postać, która radzi sobie dobrze w jednym z czołowych klubów w Europie, no bo tak trzeba rozpatrywać Paris Saint-Germain bez względu na nasze sympatie i antypatie. Trafiłem swego czasu na taką grubą książkę o rewolucji insajderską, o rewolucji w Paris Saint-Germain pod wodzą Katarczyków. I tam był jeden, może nie rozdział, ale fragment poświęcony karierze Krychowiaka. Otóż pokutuje takie myślenie, że Unai Emery, szkoleniowiec znający doskonale Grzegorza z czasów Sewilli, chciał go w PSG. I tamta teoria jest brutalnie obalona. Otóż Unai Emery, znając ograniczenia swojego zawodnika, zdawał sobie sprawę, że nie jest to postać gotowa do gry na tak wysokim poziomie technicznym, jakim jest Paris Saint-Germain. I jedynym entuzjastą tego transferu był nowy dyrektor sportowy Paris Saint-Germain Olivier Letang, który doskonale znał Krychowiaka. I nawet w tej książce jest taka informacja, że są tak blisko, że można powiedzieć, że Olivier Letang jest kimś w rodzaju wujka Krychowiaka, takiego piłkarskiego, takiego zawodowego. I później Grzegorz, już będąc zawodnikiem West Bromwich, mówił, że Unai Emery wielokrotnie go okłamał, że wielokrotnie obiecał mu, że będzie częściej występował w barwach Paris Saint-Germain, ale to się nie stało faktem. Poza tym chyba Grzegorz za bardzo uwierzył w siebie. Za bardzo uwierzył, że może być piłkarzem rozdającym karty, że jest kimś więcej niż tylko skutecznym, defensywnym pomocnikiem, takim zakapiorem. Symboliczna sytuacja z powrotem i świetnym ślizgiem i odebraniem piłki Leo Messiemu. I właśnie moim zdaniem to mogło Krychowiaka zgubić, bo on ma duże ego, on jest przekonany o swojej wartości i tak to jest w świecie piłkarskim, że często to ego, taka świadomość własnych atutów, może delikatnie przesadzona, jest wielkim argumentem dla ciebie i też jest wielkim twoim kapitałem. Pamiętam, jak pojechałem na rozmowę z Radżą Nainggolanem i on powiedział mi takie zdanie, będąc wówczas piłkarzem już Spal, czyli drugoligowego zespołu w Serie B, że on dzisiaj jest absolutnie przekonany, że ma taką klasę piłkarską, że jest jednym z najlepszych pomocników, środkowych pomocników w Europie. Dla mnie to zabrzmiało karykaturalnie i Nainggolan mi mówi, ale słuchaj, gdybym ja nie miał tej pewności siebie od najmłodszych lat, tego przekonania i wiary w samego siebie, to nie doszedłbym tak wysoko, czyli powiedzmy do półfinału Ligi Mistrzów i do reprezentacji Belgii. I ja rozumiem, że ta arogancja, to ego często jest potrzebne i ono pomaga ci robić różnicę, ale jest jednak cienka granica pomiędzy arogancją, pomiędzy pewnością siebie, która jest fajna, arogancją również, która ma pozytywne konotacje, a czymś, co jest odklejeniem od rzeczywistości. I jeżeli miałbym coś powiedzieć, co zgubiło Grzegorza Krychowiaka, to takie przekonanie, że on może być nowoczesnym środkowym pomocnikiem, że on może być gościem od rozprowadzania piłek, że może być taką hybrydą siebie samego z czasów Sewilli i Evera Banegi. Nie docenia się bardzo mocno wpływu Evera Banegi na rozwój Krychowiaka i na w ogóle jego kształt piłkarski w Sewilli, bo ja myślę, że będąc defensywnym pomocnikiem i mając w swoim składzie takiego kozaka, też tak fascynującą postać prywatnie, jaką jest Ever Banega, bo rozmawiałem z jednym z polskich agentów piłkarskich, który go bardzo dobrze zna i który wielokrotnie podróżował między innymi do Arabii Saudyjskiej, by się z nim spotykać, no to wtedy twoje życie piłkarskie jest po prostu łatwiejsze. Ja uważam, że Grzegorz Krychowiak na przestrzeni ostatnich lat to on przeszedł taką transformację od piłkarza w stronę biznesmena, który gra w piłkę. Często pytacie o to, dlaczego wielu tych graczy ze starej gwardii tak kontynuuje swoje kariery piłkarskie w kadrze trochę na siłę. Dlaczego oni tak zapalczywie walczą o to, żeby przyjeżdżać na zgrupowania? Z prostego powodu. Poza kwestiami dotyczącymi jakiejś ambicji, pewnie miłości do reprezentacji, przyzwyczajenia do gry w kadrze, chodzi też o sprawy finansowe. A miażdżąca część kontraktów, dealów reklamowych, a więc spraw wizerunkowych dotyczy tylko Polski. To znaczy w miażdżącej większości przypadków polscy piłkarze mają pewne profity, są beneficjentami swojego wizerunku, ale tylko w naszym kraju, tylko dzięki reprezentacji, która nieprawdopodobnie podbija twoją wartość. I nawet patrząc na interesy Grzegorza Krychowiaka w ostatnich latach, chociażby konflikt z lekarzem kadry, mam nieodparte wrażenie, że on przepoczwarzył się przede wszystkim w biznesmena, który gra w piłkę, który ma z tego olbrzymią satysfakcję, który lubi piłkę, lubi wykonywać ten zawód, ale niekoniecznie się nim interesować w taki sposób, żeby mecze oglądać, czy mieć doskonałe rozeznanie, kto gdzie gra. Osobiście mam takie przekonanie, że jedną z trudniejszych misji dla każdego trenera czy selekcjonera reprezentacji jest pożegnanie się z zawodnikami, którzy już widzisz, że zbliżają się do etapu, od którego rozpoczyna się zjazd. Którzy dostrzegają to dwa, trzy kroki wcześniej. I to jest trudne powiedzieć zawodnikom, którzy po pierwsze otoczeni są przez klany poklepywaczy, po drugie mają duże ego, że już cię nie chce, że już się nie nadajesz. To jest szczególnie trudne wtedy, kiedy młodsze pokolenie nie napiera, kiedy nie masz takiej presji, takiej ekspansji młodości, która pozwoliłaby ci szybko zapomnieć o pewnym piłkarzu. I po prostu z biedy, z piłkarskiej biedy Grzegorz Krychowiak w ostatnich latach pełnił rolę reprezentanta Polski, często zawodnika o strategicznym znaczeniu występującego od pierwszej minuty. Puentując tego vloga, ja osobiście mogę Grzegorzowi Krychowiakowi podziękować za ten wspaniały okres w reprezentacji Polski, który dla dziennikarza sportowego też był olbrzymią satysfakcją, bo nie pamiętam, żeby kiedykolwiek później powtórzył się taki hype na naszą kadrę. Ale z drugiej strony jego przykład doskonale nam sugeruje, że bardzo często trzeba podejmować brutalne, ostre, może niedobre dla piłkarza i też irytujące część, tylko część opinii publicznej decyzje. Myślę, że Grzegorz Krychowiak ma olbrzymią satysfakcję z gry w reprezentacji Polski.
I że jak miną miesiące i trochę nastroje społeczne się uspokoją, to ocena jego jako piłkarza będzie nieco lepsza w opinii kibiców. To znaczy nic tak nie wykrzywia rzeczywistości jak czas. I pewnie z dystansem ludzie będą częściej wspominać te piękne momenty, aniżeli trudniejsze, co chyba najlepiej widać obecnie w przypadku Jakuba Błaszczykowskiego. Pozdrawiam serdecznie i dzięki za obejrzenie tego materiału do końca.